Sponsorem programu jest Zakład Przetwórstwa Mięsnego Jerzy Gawrycki, lider branży mięsnej. Sponsorem programu jest firma Hello Logistics, lider spedycji krajowej i międzynarodowej.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Witamy wszystkich serdecznie widzów kanału Cioną po oczach prosto z biura prasowego. Słuchajcie, ostatnie sekundy przed meczem z Turcją. Naprawdę dzieje się bardzo dużo. Znamy już skład reprezentacji Polski, jaka wybiegnie na to spotkanie. To jeszcze przebitki z treningu tuż przed spotkaniem, także specjalnie dla Was właśnie na kanale Cioną po oczach. Słuchajcie, dzieje się bardzo, bardzo wiele, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Dużo nadziei, myślę, że wlało to zwycięstwo w nasze serca z Ukrainą, chociaż trzeba powiedzieć, że oba zespoły wówczas grały w dosyć przemeblowanym składzie. Dzisiaj na galowo reprezentacja Polski i właśnie no, cały czas czekaliśmy w biurze prasowym na składy papierowe, ale tych składów papierowych nie ma, natomiast mamy już skład oficjalny reprezentacji Polski, więc Polska w następującym zestawieniu: Szczęsny, Bednarek, Dawidowicz, Kiwior, Frankowski, Slisz, Zieliński, Piotrowski, Zalewski, Świderski i Robert Lewandowski, a więc absolutnie na galowo zagramy z dwójką napastników. Natomiast w reprezentacji Turcji Arda Güler na ławce rezerwowych, gwiazda Realu Madryt, jeden z ciekawszych piłkarzy, może nie gwiazda, ale na pewno ważny piłkarz składu, młody. Natomiast Turcy w następującym zestawieniu jeden cztery jeden cztery jeden, tak wygląda skład reprezentacji Turcji: na bramce Günok, dalej Ayhan, Akai, dalej Bardakci, Kokçu z Benfiki, bardzo ciekawy zawodnik, Çalhanoğlu z Interu, Artur Toglu, Oszczan, Muldur, Kahveci i w ataku niby jako jedyny napastnik Kilcze. Chociaż wydaje się, że Turcy zrobią wszystko, żeby jednak zagrać z nami ofensywnie. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich widzów kanału Cioną po oczach. Słuchajcie, zapraszamy, prosimy o lajki i suby. Oczywiście po meczu będzie także będą kulisy, wrzucimy również na bieżąco wypowiedzi piłkarzy w mixzonie, a to właśnie trening. Robert Lewandowski w bardzo dobrej dyspozycji, w bardzo dobrym nastroju, przede wszystkim na treningu, bawił się tutaj z reprezentantami dobrze. Oni byli dosyć zadowoleni z tego, co się dzieje na treningu, także widać dobrą atmosferę, widać, że Michał Probierz to wszystko chwycił za lejce i rzeczywiście ta atmosfera poprawia się z każdym dniem, ale oczywiście najważniejsze będzie, co będzie najważniejsze? No najważniejsze będzie to, żeby jednak wygrać lub zremisować pierwszy mecz z Holandią. To będzie najistotniejsze, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Gdzie mam wątpliwości? U mnie duże wątpliwości to jest przede wszystkim kwestia Jana Bednarka w pierwszym składzie. No ja uważam tego zawodnika za, ja, może to niegrzeczne, ale tak jest, za pół gola za, dla przeciwnika, bardzo wiele po prostu prokuruje sytuacji dla naszych przeciwników. Gra bardzo niepewnie, to jest obrońca niezwykle elektryczny, dlatego wolałbym mimo wszystko Bartka Salamona, ale być może Jan Bednarek zamknie mi usta właśnie świetnym występem z naprawdę groźną reprezentacją Turcji, która posiada kilku bardzo ciekawych zawodników. Już o Çalhanoğlu mówiliśmy z Interu Mediolan, ale to oczywiście Arda Güler z Realu Madryt, który mam nadzieję wejdzie i pokaże się polskim kibicom. Kokczu oczywiście z Benfiki Lizbona, kolejny bardzo ciekawy piłkarz reprezentacji Turcji. No Turcy się odradzają, Turcy marzą o wielkich sukcesach, nawiązaniu do wielkich sukcesów chociażby ekipy Hakana Şükura, który dzisiaj jest przecież przez reżim Erdogana wykluczony zupełnie z życia w Turcji. Ukazało się sporo artykułów. Dzisiaj jeździ Hakan Şükür na Uberze, w związku z tym, że ma ogromne problemy, które sprawiła mu reżim Erdogana. Przypomnijmy, że Şükür był jednym z większych oponentów reżimu właśnie tureckiego dyktatora, autorytarnego przywódcy. Turcja na pewno to jest zespół ciekawy, to jest zespół, który postawi na ofensywę, to jest zespół, który na pewno się Polaków nie przestraszy i wydaje się, że przyjechał tutaj w konkretnym celu, czyli żeby także dobrze zaprezentować się na Euro, przed Euro. Turcy rozegrali sparingi, nie wypadli w nich jakoś dobrze tuż przed Mistrzostwami Europy, więc wydaje się, że rzeczywiście szansa na zwycięstwo kolejne z Turcją jest. Liczba siedem to jest ważna liczba dla selekcjonera Michała Probierza, dlatego że od siedmiu spotkań reprezentacja pod jego wodzą jest niepokonana, więc to jest bardzo ciekawa liczba. Dodatkowo trzy gole strzeliliśmy Ukrainie, a zatem najwięcej w historii w meczach u siebie. To też jest taka ciekawostka. Natomiast Turcja ma za sobą no, troszkę nieudane mecze. Przegrali z Węgrami, przegrali z Austrią aż sześć do jednego. Zremisowali natomiast z Włochami i to we Włoszech zero do zera czwartego czerwca. I ten mecz myślę, że jest dziś odnośnikiem i może być dla nas pewne, pewną przestrogą. Wówczas Turcy zagrali z Bayindirem na bramce, z Bardakcim między innymi, z Çalhanoğlu oczywiście, Yildiz i Yilmaz, który grał jednego napastnika. Patrząc na statystyki z tamtego spotkania, to o, mamy w tej chwili składy, także tutaj poprosimy, za chwilę wam przedstawię to w formie papierowej, co właśnie dziękuję, właśnie to są, to są zestawienia obu jedenastek, zobaczcie obie jedenastki, a więc Polacy w zestawieniu jeden trzy pięć dwa, a więc pozdrawiam Cię, Seba, pozdrawiam w ogóle wszystkich, którzy wsparli kanał Cioną po oczach, pozdrawiamy Sebastiana Poloczkę, pozdrawiamy w ogóle fan klub Ruchu Chorzów, który również wsparł wyjazd kanału Cioną po oczach właśnie do Niemiec na Mistrzostwa Europy. Pozdrawiamy serdecznie fan klub Blue Chicago i wszystkie amerykańskie kluby, fan kluby Ruchu Chorzów. Słuchajcie, i więc tak, no gramy tą trójką, mają wspierać defensorów wahadłowi i ewentualnie zagęszczać środek pola właśnie trójka zawodników Zieliński, Slisz i Piotrowski. To jest właśnie ta trójka, no i trójka defensorów naszych. I to właśnie mój największy, mm, największa, największa wątpliwość, czyli Jan Bednarek w defensywie. To jest spory problem, myślę, dla naszej reprezentacji. Tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o ostatnie minuty przed spotkaniem. Taki krótki meldunek właśnie ze Stadionu Narodowego. Myślę, że naprawdę są mocno rozbudzone nadzieje, nadzieje, które dla wielu mają się zamienić tutaj w korzystny wynik z Turcją. Bardzo dziękuję. Króciutki live z Narodowego i ruszamy już na spotkanie. Po spotkaniu oczywiście gorące wypowiedzi z Mixzony, a także będą kulisy, które już następnego dnia. Do zobaczenia. Salutare. Krótki meldunek ze Stadionu Narodowego.